Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc, a to kolejne odcinki Zagrajmy w FIFA dziesięć. Tak, tradycyjnie widzimy tabelę ligową, jak na początku każdej sesji. Eee, mamy trzy punkty przewagi. Trochę nasza przewaga nad drugą Wisłą spadła a, przez moje ostatnie, ostatnie słabe wyniki. Mam myśli te dwa ostatnie mecze. No ale cóż, gramy następny mecz z Cracovią. Eee, wydaje mi się, że jest to jedna z najsłabszych drużyn w, w ogóle w Ekstraklasie, więc też nie powinno być większych problemów. <clears throat> Jeśli chodzi o skład, to już wymieniłem ostatnio. Czy wymieniłem? No, dokonałem tam y, tych moich tradycyjnych zmianek. Y, no i myślę, że możemy zasuwać. Tak jak pamiętacie, to ostatnio zmieniłem to ustawienie na cztery pięć jeden. No o wiele trudniej jest strzelać bramki w takim ustawieniu, no bo jeden napastnik, no to jednak mm, co dwóch to nie jeden, nie? Jakby to można powiedzieć. <clears throat> No tak więc jedziemy. Mm, tak, w ogóle was, sorry was za to, że ostatnia sesja, można by tak powiedzieć sesja, no, yy, <clears throat> tydzień temu, no to nagrałem tylko dwa odcinki z rzędu. Yy, no ale musicie mi wybaczyć, nie wiem, jakoś tak nie, nieciekawie się czułem. <clears throat> Zresztą w ogóle jakość mojego komentarza ani i tak dalej nie była na najwyższym poziomie. U, Rudniew teraz przed dobrą sytuacją. Yy, no niespodziewanie, dosyć ciekawie się to zaczyna. Od bardzo dobrej sytuacji. Niestety za daleko wypuściłem sobie piłkę. Sam prawdę mówiąc nie wiedziałem co robić, czy, czy ryzykować i spróbować lob-, lobnąć długim podaniem, czy też... E, wow! <laughs> No i proszę, proszę. Jeden napastnik, a jakoś daje radę, nie? Mm, już... Która to już minuta? E, ósma minuta meczu. A już Rudniew dostał dwie takie fantastyczne, prostopadłe podania, e, takie w sam raz na taką kontrę. E, naprawdę świetna sprawa. Widzę, że to może dzisiaj, no, nie przypilnowali w-, przy tych dwóch okazjach Rudniewa dostatecznie i jedna z tych okazji skończyła się dla, dla nas bramką. Dla nich nieco gorzej, no bo utratą bramki. <clears throat> Ale to oczywiście nie nasz problem. Widać słabo, oj, to było kiepskie. E, słabo w ogóle pilnują tutaj. Wysoko postawili w ogóle linię defensywną. Wow, ten ślizg był fantastyczny. Eee, tak. No i widzicie, nie tylko, nie tylko ogólnie gole mogą być, e, mogą być ładne w piłce nożnej. Ogólnie gra, czy też jakieś widowiskowe obrony też, e, też potrafią cieszyć oko. Przynajmniej moje. Ta, no dobra, Bandrowski. Hmm.
Troszkę się zagapił. A ten gość już nie ma siły, nie dobiegnie. Tak, oni nie wymieniają tego składu i dlatego... Wow, <laughs> okej. To było całkiem niezłe. I dlatego ich piłkarze są zdecydowanie bardziej zmęczeni niż moi, których wymieniam bardzo często. Tym bardziej, że komputer gra cały czas symulację, nie? A symulacja bardzo dużo więcej kosztuje zdrowia zawodników niż normalne rozgrywanie meczów. No tak, teraz jakimś cudem Tonew wygrał pojedynek w powietrzu. No niestety za dużo pożytku z tego nie było, bo z takiego kąta i w ogóle z taką siłą uderzać głową, no to to jest raczej mało prawdopodobne, małe prawdopodobieństwo, że to wpadnie. Okej. No dosyć tak nieporadnie tutaj, zdecydowanie dwoma napastnikami byłoby mi łatwiej. No to muszę powiedzieć, na pewno. <clears throat> No ale no cóż, trzeba jakoś sobie radzić. Do następnego okienka transferowego no raczej nie będę zmieniać tego ustawienia. Chyba że mój mm, poszukiwacz talentów z-, wychwyci jakiegoś no niesamowitego po prostu yy, młodego Cristiano Ronaldo i on wpadnie do podstawowego składu, no ale chyba jeszcze taka, taka sytuacja mi się nigdy nie zdarzyła, żeby, mm, żeby poszukiwacz talentów znalazł kogoś, który, kto by był e, od razu do podstawowego składu. Nie przypominam sobie takiej sytuacji, kimkolwiek bym nie grał. Okej. No i oj, oj, no Bandrowski coś ma problemy wydolnościowe, szybkościowe. Zdecydowanie przegrywa tutaj pojedynki takie biegowe z rywalami z Krakowa. Faul R na niego tymczasem, rzut wolny. Wow! Całkiem celnie bierzony pod poprzeczkę. Strzał, no ale nic z tego nie było. Bulicz tam chyba jeszcze odbił, będzie rzut rożny, tak jest. Też, też niepotrzebnie chyba odbijał, bo y, piłka tak szła no, na poprzeczkę, powiedzmy, no trudno określić. Lepiej w sumie, że, że nie zaryzykował i odbił jednak tą piłkę. No szkoda, że to podanie nie doszło. Od razu bym e, przyjęciem piłki minął tych dwóch obrońców i przeszedł na tą prawą stronę boiska. Nie Rudniewem oczywiście. A tak, no niestety zamiast kontry mamy kolejny, <clears throat> kolejny atak pozycyjny. No w sumie to, to ustawienie powinno bardziej tutaj wspierać taki atak, budowanie ataku pozycyjnego, bo mamy pięciu pomocników, w tym trzech środkowych. Tutaj powinniśmy dominować w środku pola, a strzelać bramki no to tak raczej z kontry, no bo jeden napastnik, no cóż. I to tym bardziej jak Rudniew lubi się tam czasem cofać też po piłkę, więc no to już w ogóle jest, nie ma nikogo z przodu. Hernani gdzieś tam na prawym skrzydle się teraz urwał, dośrodkowuje, no i całkiem, całkiem ciekawe to dośrodkowanie było. Całkiem przyzwoite jak na środkowego obrońcę.
No cóż, chyba Hernani wolałby być, znaleźć się w tej drugiej sytuacji, czyli uderzać głową piłkę. O, świetne teraz do Rudniewa. Aj. No cóż, to miał być taki wysoki strzał, ale no zupełnie nie wyszedł Artiomowi, czy jak mu tam... Nie, Artiom to był z, z metra. E, nie wiem, no nieważne. E, dobra, co my tutaj mamy? Mm, statystyki słabe, bardzo wyrównany mecz. Nie wiem, czy zauważyliście. Mm, nie ma takiego typowego dla mnie wielkiego posiadania piłki. Takiej przewagi w posiadaniu piłki. Takiej charakterystycznej dla mnie. E, no ale to z racji chyba tego ustawienia, albo po prostu no już troszeczkę wyszedłem z formy. No nie, no to ta druga opcja raczej odpada, no bo no, ja nigdy nie byłem w formie, więc jak mógł, mógłbym z niej wyjść. Dobra, no postaramy się. No tutaj taki dosyć mm, chaotyczny atak pozycyjny. Na szczęście nie straciliśmy piłki. Bardzo duża liczba graczy się teraz zaangażowała. No to podanie było po prostu fantastyczne. Ej, dobra, no i będzie po premii dla zawodnika. Oj, teraz też dobre podanie. Właściwie Rudniew czeka na takie okazje. On jest bardzo szybki, zwrotny. Może się urwać jednym zwodem obrońcom i, i wyjść na klarowną sytuację. Okej. No, zdołał jednak tam podec. Chciałem go zepchnąć poza linię, żeby, żebym nie musiał interweniować. Zresztą byłem za blisko niego na wślizg, więc śli-, wślizg odpadał z tej sytu-, w tej sytuacji. Sorry, tak co chwilę będę robić przerwę, bo <clears throat> trochę mnie gardło boli, muszę sobie przełknąć ślinę. <clears throat> No cóż, dobra. Iniacz na lewym skrzydle, sorry, na prawym. No, niepewne piąstkowanie. Piłka z powrotem tutaj trafia, no to musi być gol. <laughs> Parę centymetrów zabrakło, no trochę bilardu w polu karnym. No tu już byłem pewien, że to będzie bramka. W końcu jakiś tam musiał strzelić, nie wiem, raz chyba Bandrowski tam uderzał z woleja, ale uderzył w obrońców, piłka trafiła do Rudniewa, który był sam przed bramkarzem na trzecim metrze, czy drugim nawet. Nie, drugim to może nie, ale trzeci metr to było na pewno. No i niestety zmarnował tak dogodną sytuację, no smutne. Hmm, okej, Wilk też już kondycyjnie nie wyrabia, no ale to już jest charakterystyczne dla niego. Potrafi nic nie robić cały mecz, a i tak kondycyjnie yy, nie dawać rady.
Nie wiem, od czego to zależy. No to, że to chyba ta pozycja skrzydłowego. Zawsze u mnie skrzydłowi męczyli się najbardziej. Zupełnie inna sprawa, kiedy się robi symulację meczu, żeby komputer za mnie grał, to wtedy męczą się najbardziej środkowi pomocnicy. Nie wiem dlaczego. A jak ja gram, to zdecydowanie ci skrzydłowi męczą się bardziej. Okej, nie wiem, co on tu kombinował. Się bawił w Ronaldinho. Nie za bardzo mu to wyszło. Aj, bardzo ofiarnie tak zdążył podać. No i cóż, no i mamy piłkę. To najważniejsze. Wow, przez przypadek dwa razy nacisnąłem. No i widzieliście, co tu się... Wow, nie, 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 <laughs> dlaczego? No miałem teraz naprawdę mnóstwo, mnóstwo szczęścia. Ten wślizg był tam zupełnie bezsensowny. Nie wiem, ostatnio już z Piastem Gliwice bodajże straciłem taką bramkę na, na jeden właśnie, jeden do jednego, czy jeden do zera, nie wiem, jaka tam była wtedy sytuacja. Wow! <laughs> Rudniew. No fajnie tych dwóch minął, ale trochę szybkości mu zabrakło. Jeszcze żeby dokończyć tą akcję pod bramkę, doprowadzić piłkę. A może tym razem? Spróbujmy. No cóż, to był naprawdę potężny strzał. <laughs> Dobra, nie no, potężny, wiadomo, no żartuję sobie. Mm, kilka centymetrów tutaj zabrakło. No ale tak oni strzelają już jak są. Okej, dwie zmiany. Korzym i jakiś tam gościu inny schodzi. Baran i Moskała e, schodzą. Ja pamiętam Korzyma, e, jak grałem w Football Managera tam dwa tysiące sześć bodajże, e, to <clears throat> tam grałem jakieś, nie wiem, z dwadzieścia sezonów. E, to pamiętam, Korzym był największą gwiazdą reprezentacji Polski, miał tam ponad sto bramek strzelonych, po prostu mega gwiazda, grał tam w Feyenoordzie, potem go kupili gdzieś do Anglii. No a to no, niestety inaczej się to potoczyło, <laughs> jego kariera w rzeczywistości. No ale cóż. Oczywiście wtedy w tym Football Managerze byłem e, trenerem reprezentacji, nie? Ech, wtedy to była inna, zupełnie inna rzeczywistość. Polska była e, w ścisłej czołówce rankingu FIFA, nie? No ale to było po, no mówię, kilkudziesięciu sezonach. No okej. No ale dobra, koniec o Football Managerze. jeden do zera prowadzimy, więc wynik jak najbardziej satysfakcjonujący dla mnie. Ustalony już na samym początku spotkania przez Rudniewa. W drugiej połowie zdecydowanie więcej ataku pozycyjnego, takich szachów.
Ech, dobrze, że nie było jakichś większych błędów, poza tym jednym. No teraz kolejna szansa na kontrę. No to jest śmiercionośna broń, kiedy się ma w ataku Rudniewa. I dwa do zera, pięknie. Właśnie o tym mówiłem. Szybka kontra, jeden napastnik z przodu, to nie mają szans. Ten jeden napastnik nie ma z kim wymieniać piłki. Więc no musi, po prostu no musi czekać na jakieś kontry. A akurat Rudniew jest no jednym chyba z najlepszych napastników w polskiej lidze obecnie. Jak nie, no nie, no najlepszy na pewno. Eee, więc jest szybki, dobrze pasuje do takiej roli. Co nie zmienia fakt, że wolałbym grać jednak tymi dwoma napastnikami. Koniec meczu, dwa do zera, pierwsza bramka na samym początku, już w ósmej minucie, druga już w doliczonym, a jedno niezmienne, obie tego autorstwa tego samego piłkarza. Okej, no druga połowa już znacznie lepsza, statystyki. Chyba ta pierwsza to musiałem się rozgrzać po prostu. Mm, okej. Dobra, jedziemy. <clears throat> Z kim gramy? Chyba z Legią teraz zagramy. O. Hmm. Mm, tajemnica mojego sukcesu. Hmm. No cóż, to na pewno jak wybiorę, to zarząd i kibice się podniecą i będą jakieś tam większe poparcie będę miał. <clears throat> No, tutaj to na pewno do morale zawodników dostanę. To widać po prostu, to jest trochę takie er pe gie owe, można wręcz powiedzieć, takie dialogi. I trzecie? O, no nie, to raczej nie. To, to jest takie bardziej egoistyczne, powiedzmy, a la The Special One, <laughs> na pewno by tak powiedział. Ale ja powiem, że wsparcie tutaj zarządu i kibiców. Dobra, przed nami hit z Legią, tak jest, pamiętałem ostatnio. Jedenastka kolejki. Hernani, Murawski, Rudniew w jedenastce kolejki. Super. Eee, zarząd i kibice doceniają twoją wypowiedź. Bezpieczeństwo posady plus cztery. No tak jak mówiłem. Okej, aha, jest młody talent, pięćdziesiąt cztery umiejętności, czyli jak dla mnie okej, tylko teraz wiek. osiemnaście lat, świetnie, bierzemy go. Z przykrością informujemy. God damn it. No nie wiem, rzadko się to zdarza, naprawdę, bo dwóch już tak dobrych e, piłkarzy znalazłem. Znaczy ten mój łowca talentów znalazł i żaden z nich nie chciał, no to naprawdę. Do tej pory kilka razy mi się w ogóle zdarzyło, żeby jakiś piłkarz młody talent odmówił. Ale domyślam się, że czego to jest wina. Przede wszystkim... E, gdzie to było?
Nie. Z-, nie, zarządzanie na pewno. Gabinet, tak. Tak, usprawnienie kadry. Tutaj bym potrzebował tego łowcy talentów trochę zupgrade'ować, jak ja to mówię. E, na pewno chciałbym sobie z milion, dwa miliony zostawić mm, na transfery w następnym sezonie. E, plus pod koniec sezonu z, tutaj na pewno polepszę tych trenerów wszystkich, bo pod koniec sezonu zdobywają te umiejętności dzięki temu. I no to się na pewno przyda, ale na razie, na razie nie, no więc e, bardziej tutaj zainwestuję tutaj w te trzy rzeczy. Zarządza, zarządca stadionu nie jest mi potrzebny, tym bardziej, że nie mam piętnastu milionów, no więc sorry. A jeszcze z jeden do, podokupujemy. E, ta. Co tam, na pewno się przyda. No i mamy mecz z Legią. Oczywiście dokonamy tutaj jakichś zmianek stosownych. E, no tak, to już widzę, że prawych ostatnio wymieniałem, to teraz środkowi. Tak, Kiełb wraca. E, I tak, kogo mamy na środek? No nie no, w zasadzie nie mamy Staszewskiego, którego raczej nie będę. No jest jeszcze Morzeń, ale o nim się nie wypowiadam, bo to ofiara losu i w ogóle. E, dobra, nie mam środkowego obrońcy na rezerwie, no ale cóż, mogę tylko siedmiu rezerwowych brać, no to jest trochę krzywdzące. No nieważne, tak, więc Łukasiewicz sobie odpocznie w tym meczu na rzecz Wąkiewicza. Hmm, no i okej. Mikołajczak, nie, za słaby. Okej, no to jedziemy. Następny mecz i gramy. Na pewno przy, w przyszłym sezonie będę robić więcej tych symulacji, mniej meczów grać, bo będzie zdecydowanie ich więcej tych meczów po prostu. Mm, nie będzie takiej potrzeby, żebym wszystkie prowadził tutaj osobiście. Tym bardziej na przykład jakieś mecze w pucharze.